Dzień dobry, witajcie. Ja najbardziej lubię analizować produkty, porównywać ich składy. Oczywiście dotyczy to firm, którym ufam, które są bardzo długo na rynku, a także firm nowych, bo wszystko możemy porównać. Patrzymy przecież na tak zwaną tabelkę wartości odżywczych, bo nie hasła są ważne, nie zapewnienia celebrytów na YouTubie, którzy chwalą najczęściej swoje marki lub marki ich sponsorów. I tak to bywa niestety także w branży suplementów. My patrzymy na zawartość, bo to liczby są ważne. Przeanalizowałem produkt z tak zwanej kategorii beauty. Bardzo ładnie wygląda, polska firma, którą znam od kilkunastu lat. Produkt oczywiście wspierający przede wszystkim urodę, ale także z racji swojego składu sprawność i kondycję naszych stawów, choć producent tego jakby nie ujął w opisie, ale wynika to z samego składu. Kolagen Beauty and Strength, firma polska Seven Nutrition, 139 zł, 315 gramów, pięknie rozpisana porcja, bo to jest bardzo ważne, wszystko według badań i dowodów naukowych, a to oczywiście wiem ja, bo się tym interesuję. Ale już Wam mówię, 45 porcji po 7 gramów każda porcja, czyli na 45 dni wspaniałego wsparcia przede wszystkim urody, nawilżenia skóry, spłycenia zmarszczek, wzmocnienia struktury włosów i paznokci, także sprężystości włosów oraz także z racji siarki organicznej zmniejszenia dolegliwości bólowych stawów, a nawet stanów zapalnych jelit, co jest bardzo ważne, mało kto o tym mówi. Naprawdę fenomenalny skład za te pieniądze. Dla mnie to już jest numer 1 w Polsce, choć niedawno inny produkt uważałem za najlepszy, bo nie znałem tego. W składzie kolagen rybi, peptydy, to jest bardzo ważne, pochodzące z dziko złowionych ryb, z ekologicznych łowisk, bez GMO, bez antybiotyków. Siarka organiczna, fajne pół grama, to już według badań przeciwdziała bólom stawów. Acerola. Acerola to wiśnia brazylijska uważana za najlepsze źródło witaminy C naturalne. Witaminy C wtedy mamy 80. Fajnie to wszystko rozpisane. Bambus. Bambus jest źródłem krzemionki, czyli krzemu, a ten wchodzi w strukturę włosów, paznokci, tkanek miękkich. Kwas hialuronowy, który oczywiście odpowiedzialny jest za nawilżenie skóry, i biotyna jako katalizator wchłaniania i wspierania włosów i paznokci. Naprawdę przy takim składzie, i te dawki są ważne, bo jest tu 5 gramów kolagenu, czyli 5000 mg, to już badania pokazują, że kilka tygodni stosowania zmniejsza zmarszczki i nawilża Ujędrnia skórę. Więc słuchajcie, przy dwóch smakach i wiśnia, i truskawka z maliną, ten produkt polskiej firmy, bo warto wciąż wspierać naszych, to jest, uważam, najlepsza propozycja urodowa w Polsce. 45 dni za 139 zł i już Wam go proponuję, bo po prostu lubię dobre preparaty, które są warte swoich cen. A inni, powiedzmy, celebryci niech chwalą sobie kolageny za 200 zł, które w sobie nie mają nawet połowy tego, co tutaj. Polecam serdecznie, zapraszam. Warto, z czystym sumieniem radzę.